Siema, witam was w drugim odcinku, tym razem z Fortnite'a i będę grał trio z kolegami. No i <clears throat> jakby
Hello, meine Friends.
to dobrze.
No.
Teraz jakby ten odcinek montuję, w sensie nagrywam w sobotę, ale będzie w niedzielę i w poniedziałek prawdopodobnie zamieszczę film jakby z Minecrafta. Więc tak codziennie robił inne odcinki. Dobra, lecimy.
Siema, ja im buły.
Pog. Dobra.
No pok totalny.
W ogóle w sklepie są nawet fajne rzeczy. Dobra. Nie wiem. W sumie. Co? No czemu ty ciągle takie robisz?
Ja wiem, co on
No i zacięło go jak zwykle.
sugeruje.
+1, +1, +1, +1.
On sugeruje, żebyście zobaczyli mój filmik, jak dostać za darmo rzecz gotową w sklepie.
<laughs> Ten, co się promuje na moim kanale. <laughs> Dobra, dawajcie na potnę. Kurde, chłop się promuje na moim kanale, gdzie ja mam, kurde, dwie subskrypcje.
Kanał WCZC.
Pog?
<laughs>
Ej, dobra, ja to wycinam, ja to wycinam, ja to wycinam.
No kurde.
<laughs> Ja to wycinam.
Nie powiem ci, jak się wycina.
No ale ja już wiem.
Nie powiem ci, jak się wycina. Nie wiesz.
To ja się sam dowiem. To się sam dowiem.
No to się dowiesz.
Dobra, trzeba wyciąć. <laughs> Dawajcie podlecimy. Ten filmik będzie totalnie dla beki i kurde, będziemy się śmiać, pog.
Ej,
Chłop, co Gangnam Style'a tańczy.
jest 100 graczy, a jest napisy.
Co?
PPG.
Chłop, co Gangnam Style'a tańczy. Ganga Ganga tańczy.
Ganga, ganga, bez
Pog. Co jest? Ty, ja świderka dostałem, ja się kręcę.
Ja mam duże lagi.
Ja świderka dostałem jakiegoś, kurde. Ty, co jest? O, dobra, wczytało mnie, pog. Dawajcie, wyskakujemy. Dobra. Nie, chłopie.
Ja mam teraz takie lagi, że nie mogę wyskoczyć.
Odcinek to musi być spocenie. No ale no jak ty masz lagi, to co my mamy zrobić?
No w sumie.
Ale się zmieszają. Już mam 50 pingów.
No tak. No. Dobra, ja na ten domek ląduję. A ja mam... A dobra. No ja też na ten duży. Co ja robię w ogóle? Odznaczam i zaznaczam.
A może.
Mejnenenken. <laughs> Najgorzej.
Zapogie.
Dobra. Ja idę sobie na trzecie piętro. Dobra, mam same szare rzeczy.
Czy ja wiem?
Dobra.
Wiem już, czemu mam takie lagi.
Ej, dobra, ja mam poty, ja mam poty. Kto chce jedną?
Dobra.
GPG, chodź ci dam potę jedną. Chodź ci dam potę. No to pokczam. Ej, ja mam kuszę Amora. Dobra, ja sam muszę macy trochę pozbierać.
Po skrzynkę i zgadnijcie, co mi wyleciało.
No. Dobra, wezmę sobie sracza.
Epicka snajpa.
Kurde, zaraz za te słowa to demonetarizację dostanę. <laughs> No za sracza. Kurde, demotametarupatację dostanę, kurde. <laughs> Dobra. Ja sobie idę generalnie macy zbierać. No dobra, ja mam taką tylko, że szarą. A szara jest lepsza niż zielona. <laughs> Ty ktoś tu był, czy ty się zlutowałeś GPG?
Nie, ja się nie zmutowałem, a co?
No to pokrzam. Ale podoba mi się to w kuszy, że ona jest nieskończona, nie?
To ty, a ty. O, hej, hej. A czemu nie dwie?
No.
A czemu nie dwie?
No, czekaj, to ja ci tam jedną masz. Tutaj.
O. O, dziękuję.
No,
O ty. O ty.
największy bambik wypija sobie potkę, najlepiej. <laughs> Kurde, taka.
Super. Ale super.
Dobra, ja sobie zamienię ten.
Dobra, dawaj tira. Nic nie znalazłeś.
Dlaczego tutaj w ogóle... Aha, POG? Dlaczego tutaj nie ma żadnych typów? Takie pytanie. Dlaczego tu nikt nie poleciał, skoro to było na początku busa? <laughs> Dobra, dawajcie strefa.
Arci! Arci! Nie!
Dobra. No nie, no moje auto. Mainen auten.
Moje auto! Meinen Autem.
Ryszard, dawaj auto.
Meinen Autem.
Ryszard Draniu, dawaj auto.
Dobra.
Żadna dawaj jazdę.
Meinen Kałachen! No Meinen Kałachen! Zostaw to! Meinen.
Hello?
Dobra.
Nie no, ja jestem na miejscu pasażera. Archie.
Pog? Czemu Piotrek do mnie napisał, nie pomogę ci w burzówce? XD.
Zaczekaj! Archie! Czekaj, za jeszcze. No zaczekaj, bo ja dużo coś takiego.
Chłopie, ja mam pick-upa. Ja mam... A dobra, jednak nie mam pick-upa, bo ma żółte coś.
Już idę.
I ja nie, bo...
Jest raj. No kurde! Nie mogę wsiąść!
Jakby co, Fadet Venus, jak mnie słyszysz, to jesteś na odcinku, tak więc możesz się pofleksować.
Nie jesteś na odcinku. Ale ja zaping!
A po co? Ale chłopie, ten pick-up miał to żółte coś na oponce. Tak więc to tak średnio jakby. Eluwina widzowie. Pog? Możesz kurde se wypromować kanał. Kurde.
Nawet zaśpiewam się do żabki.
No, Fadet Venus, możesz se kurde... Typa mam, typa mam, typa mam.
Ja też.
I on nie jest takim bambikiem!
O nie, no nie mogę.
Dobra, nie, no ta pompa dźwigniowa jest do bana. Ta pompa dźwigniowa jest do bana. Gdybym miał taktykę, to bym go na S porobił. No tak, ale jednak zmieniam zdanie. Ta pompa jest do bana. Przecież ten taktyk jest takim... Przecież taktyk jest tak OP, że to jest hit. Ulecz się.
Lagi.
No właśnie. Jesteś zwany dlatego, bo nie podniosłeś mojej karty.
No kurde!
O, dobra, już mogę Piotrka wyciszyć.
O, dawaj.
Dobra, Piotrek, jesteś odciszony. Aha, fajnie.
To niezłe flesze chyba.
Aha, fajnie. <laughs> No to giniemy.
Peace, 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 peace.
Dobra, wyciszam Piotrka.
Ale lagi mam, no. Nie, nie, zaczekajcie, idę naprawić na.
Dobra.
Nie, nie, nie.
<clears throat> Dobra, robię cięcie w postaci tego, że będę wycinał.
O,
Będzie dużo wycinania w tym filmie.
już.
Plik Fortnite.
Bo GPG się promuje jedno. Czemu ja mogę oglądać?
I ty odcinek.
What the fuck?
Połączenie przerwane.
Aha, dobrało mnie jednak.
Ej, ty zaczekajcie, nie dawajcie go to.
Dobra, ja już kończę odcinek. Chyba. Bo jedno.
Ja pierdzielę. Ej, mi się przez to, że...
Dobra, widzowie, ja kończę odcinek.
No dobra, grajcie sobie, bo...
Widzimy się w następnych, pa.